Absolwenci. Pozwólcie, że w imieniu wszystkich obecnych uczniów liceum podziękuję wszystkim pokoleniom, które na przestrzeni stu lat tworzyły historię tej szkoły. Dziękujemy za mądrą i odpowiedzialną miłość, która wyznaczyła prawdziwe ścieżki życia. Bowiem każdy człowiek, aby wiedział, dokąd i jak ma iść, musi wiedzieć, skąd pochodzi. A my wchodzimy w dorosłość z naprawdę pięknej i wartościowej przystani. Drodzy jubilaci, życzymy Wam dużo zdrowia, radości, wiary w siebie i drugiego człowieka, w celowość Waszych działań i codziennego trudu. Dziękujemy.
I tym miłym akcentem chcemy się bardzo gorąco i serdecznie pożegnać z wszystkimi, którzy chcieli wraz z nami odbyć tę sentymentalną podróż, poprzez którą chcieliśmy przywołać pamięć i oddać cześć pokoleniom, które w latach tysiąc dziewięćset dwanaście do dwa tysiące dwanaście tworzyły historię Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Strzyżowie.
Dziś Strzyżowska alma mater piękne święto ma. Dziś się odśpiewania łeza, serce ściska żal. Garnitura na obcasach znów przybyła nasza klasa, by wspominać tamten czas. Więc użyjmy dziś żywota, żyje tylko raz. Niech pamięci czara złota znów połączy nas. Odrzuć smutki, oddal żale, niepotrzebne nam są wcale. W każdym razie dzisiaj nie. Spróbuj choć przez krótką chwilę mieć czternaście lat. Poczuj znów młodości siłę, wolnych w oczach lat. Odstaw obecne życie, poczuj dawne serca bicie, niech ożyje tamten świat. Odstaw obecne życie, poczuj dawne serca bicie, niech ożyje tamten świat.